Zalogowanie się.
Weź obecność. Na górze masz obecność. Ja sobie tam usiądę. Ale zaraz przyjdę. Okej zrobić?
Co?
Okej.
Co? Nie no, chyba teraz sprawdzanie i się dalej, tak, czy nie?
No nie. Państwo się zalogowaliście?
Bardzo proszę o zalogowanie się.
Tak.
A gdzie są radni?
Okej. Obecność. Obecność. Nie, nie jest zalogowany. Nikt nie jest zalogowany, to ja zaloguję na nowo.
Co?
Poproszę jeszcze raz się zalogować, bo nie zalogował zostać.
Poproszę o jeszcze raz o zalogowanie się.
Może ręcznie zaloguję.
Co?
Może ręcznie zaloguję.
To co nie chce?
No właśnie nie chcę zalogować.
Patrzę online, tak jest zalogowane. Kiedyś był zalogowane.
Jest okej.
Kiedyś był napis zalogowana, a teraz nie ma tego.
No właśnie nie ma. Może ja zaloguję Państwa. Trzech osób.
Okej.
Nie ma trzech osób. Pana Iwanickiego, pani Kijuc i pana Prusia. Dobra, robimy ok.
I Steczkowskiego.
Dobrze.
A, i pani Steczkowskiej to jeszcze raz.
To możemy otwierać sesję?
Już, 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 moment.
Będzie to działało.
Okej. No.
Nie jesteście zalogowani.
Działa. Dobrze, otwieramy.
Tak.
Dzień dobry Państwu. Otwieram nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Grójeckiego. W związku z wejściem w życie przepisów RODO dotyczących ochrony i przetwarzania danych osobowych uprzejmie informujemy, że sesja Rady Powiatu Grójeckiego jest nagrywana oraz uprasza się uczestników o nieposługiwanie się danymi osobowymi w zakresie imienia, nazwiska osób, które złożyły skargi, wnioski i tym podobne. Bardzo serdecznie witam Panie i Panów Radnych na dzisiejszej sesji. Witam Pana Starostę z zarządem, witam Panią Sekretarz, Panią Naczelnik, Pana Skarbnika i wszystkich przybyłych na dzisiejsze obrady. Szanowni Państwo, wpłynął wniosek z zarządu do przewodniczącego. Działając na podstawie paragraf 3 ust. 3 Regulaminu Pracy Rady Powiatu w Grójcu, Zarząd Powiatu wnosi o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu Grójeckiego w dniu 17 kwietnia 2019 roku o godzinie 8:30. Powodem zwołania sesji w trybie nadzwyczajnym jest konieczność rozpatrzenia w trybie pilnym uchwały w sprawie powołania Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą. Proponowany porządek sesji będzie zawierał punkt 1. Otwarcie sesji, 2. Stwierdzenie prawomocności obrad, 3. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie powołania komisji konkursowej do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą. Punkt 4. Zamknięcie posiedzenia. Stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Przechodzimy do punktu numer 3, podjęcie uchwały. Szanowni Państwo, przeczytam uchwałę, a następnie, jeżeli będą jakieś pytania. Uchwała Rady Powiatu Grójeckiego z dnia dzisiejszego w sprawie powołania komisji konkursowej do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą. Podstawa prawna. Paragraf 1. Powołuje się komisję konkursową do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą w następującym składzie. Jolanta Sikara, przedstawiciel podmiotu tworzącego. Marzena Rosołowska, przedstawiciel podmiotu tworzącego. Witold Kępka, przedstawiciel podmiotu tworzącego. Barbara Orłowska, przedstawiciel podmiotu tworzącego. Stefan Korycki, przedstawiciel podmiotu tworzącego. Tomasz Skóra, przedstawiciel Rady Społecznej działającej przy Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą.
Paragraf 2. Na przewodniczącego Komisji Konkursowej wyznacza się Jolantę Sitarek. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Grójeckiego. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania odnośnie tej uchwały? A uzasadnienie jeszcze Państwu może przeczytam. Uzasadnienie do uchwały w sprawie powołania komisji konkursowej do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą. Zgodnie z artykułem 49 ust. 1 punkt 1 ustawy z dnia 15 kwietnia 2011 roku o działalności leczniczej konkurs na stanowisko kierownika w podmiocie leczniczym nie będącym przedsiębiorcą ogłasza podmiot tworzący. Zgodnie z rozporządzeniem Ministra Zdrowia z dnia 6 lutego 2012 roku w sprawie sposobu przeprowadzenia konkursu na niektóre stanowiska kierownicze w podmiocie leczniczym nie będącym przedsiębiorcą konkurs na wyżej wymienione stanowisko przeprowadza komisja konkursowa powołana przez właściwy podmiot. W związku ze złożonym przez dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nowym Mieście nad Pilicą wypowiedzeniem umowy, którego okres upływa z dniem 31 marca 2019 roku, zachodzi konieczność przeprowadzenia postępowania konkursowego na zwolnione stanowisko dyrektora. Stosownie do paragrafu 3 ustęp 2 wyżej wymienionego rozporządzenia komisję konkursową powołuje się w terminie 2 miesięcy od dnia zwolnienia stanowiska objętego konkursem. Wobec powyższego, w tym stanie prawnym i faktycznym, podjęcie uchwały jest celowe i uzasadnione, podpisał starosta Krzysztof Ambroziak. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Jeśli nie ma, to przechodzimy do głosowania. Kto z pań i z panów radnych jest za podjęciem niniejszej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Ogłaszam wynik głosowania. 14 radnych było za podjęciem uchwały, przy 3 radnych wstrzymujących się. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Zamykam sesję Rady Powiatu i bardzo proszę jeszcze o chwileczkę o pozostanie.
Chciałbym tylko przypomnieć Państwu, że składamy do końca miesiąca oświadczenia majątkowe. Sprawa druga do 25 kwietnia, zgodnie ze wcześniejszym ustaleniem, w godzinach od 10 do 15 w starostwie u nas, no chyba na tej sali, odbędzie się szkolenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Program został dzisiaj Państwu puszczony na maila i bardzo bym prosił, żeby do piątku do pani Agnieszki zgłaszać, kto będzie uczestniczył w tej komisji, w tym szkoleniu. Na pewno obowiązkowo musi być to komisja, zarząd, myślę, że i prezydium. No i zachęcałbym bardzo wszystkich, żeby Państwo znaleźli tą odrobinę czasu. Jest od 10 do 15 przewidywane.
W którym dniu?
25 kwiecień.
Dobrze,
Między 10 a 15. I jeszcze teraz poproszę panią Jolę Sitarek.
Ale to już zamykamy może, bo to żeby nie na sesji.
Już jest zamknięte.
Szanowni Państwo, mamy kolejnego solenizanta, zaległego, że tak brzydko powiem, dzisiejszego, a to ja jestem niedoinformowana.
Nie dzisiejszego.